Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z najnowszego Wiedźmina. No jak widzicie, dzisiaj udamy się na nasz statek, którym to będziemy przemieszczali się najprawdopodobniej do Skellige, tak? Taka była wcześniejsza mowa, tak więc dobra, mamy tutaj Yennefer, mamy Avallac'ha, jest też z nami Triss, jest Ciri, wszystkie poukrywane jak widzicie. No i oczywiście mamy tutaj marynarzy, a ciekawi mnie, kto jest tutaj kapitanem. Dobra, nie ma kapitana, kapitan jest nieznany. Dobra, pogadajmy sobie z nimi. Jeszcze zobaczcie tylko sobie, jak to wygląda, bo to miasto będziemy opuszczali, więc przyjrzyjcie się. No i możemy się pomału z nim żegnać.
Wszyscy już są, czekaliśmy tylko na ciebie. Wypływamy?
Tak, jak najbardziej.
Każ podnosić kotwicę.
Znowu piękne widoczki. Już podobne widoki widzieliście, nie? Bo jakoś kiedyś odpływaliśmy chyba też do Skellige i też właśnie takie widoki były ładne.
No to już wiemy, gdzie jest jego cesarska mość Emhyr var Emreis.
Jak to chce podbić Skellige? Ale przecież wie, że tam są moi przyjaciele.
Chcę ci ofiarować wyspę, razem z Cintrą i resztą cesarstwa.
Są też dobre strony tego wszystkiego.
Niby jakie?
Cesarz będzie musiał nam pomóc w walce z Gonem. I właśnie znaleźliśmy Fringillę Vigo.
Pośpieszmy się z tym kamieniem słonecznym, bo widzę, że będziemy mieć co robić na Skellige.
Musimy też ściągnąć tu Fringillę Vigo.
Dobra, co my tu mamy do wyboru? Możecie mnie teleportować na okręt cesarza. Na razie wiem nawet czym... Na razie nie wiemy, czym nawet jest kamień słoneczny. Dobra, wybierzmy sobie tą drugą opcję.
Na razie nawet nie wiemy, czym jest ten kamień słoneczny.
Stworzono go, by lud wzgórz mógł przywołać okręty NL. Teraz jest symbolem zaprzepaszczonej szansy na pojednanie dwóch ludów. Naprawdę nikt z was nie zna historii o Gelbanie i Dilian z Białych Okrętów?
No właśnie, chciałem, żeby nam tutaj troszeczkę poopowiadał, więc wybierzmy sobie na początek tą ostatnią opcję.
Opowiedz koniecznie. Uwielbiam elfie legendy.
Gelban był wiedzącym z ludu Olch, który zakochał się w elfce Ensid. Dilian jednak odrzuciła jego miłość.
<clears throat> Geralt chyba żartował.
Za późno. Nie zaszkodzi, jeśli się tego dowiecie. W dniu, gdy białe okręty miały wypłynąć, Gelban podarował jej kamień słoneczny. Wierzył, że gdy minie trochę czasu, serce Dilian zmięknie. Prosił ją, aby użyła kamienia, gdy za nim zatęskni, a on przybędzie, choćby oddzielały ich całe światy.
Brzmi dobrze. Wygląda na to, że nam ten kamień przyda się o wiele bardziej niż tej elfce.
Bardziej mnie interesuje, czy będziemy w stanie użyć kamienia słonecznego.
Wy? Nie. Ja. Owszem.
Przy niewielkiej pomocy czarodziejek.
Z których część dalej żyga pod pokładem, a jedna jest nieuchwytna.
Kurde, ja cały czas temu Avallac'howi nie ufam, wiecie, więc... Aj, nie jestem co do niego przekonany cały czas.
Skąd wiadomo, że kamień jest na Skellige?
Z legend elfich. Jest przechowywany w miejscu, gdzie przed wiekami przybiły białe okręty.
Czyli na którejś z dziesiątek tutejszych wysp. No to świetnie.
Pomówię z myszoworem.
A wiesz, gdzie go teraz szukać?
Zapytam o niego w porcie. Stoją tam drakary Kracha. Ech, możecie mnie teleportować na okręt Emhyra?
Bez szans. Ma silniejsze ekranowanie niż cesarska alkowa.
Możemy spróbować się przebić.
Fringilla jest nam potrzebna w jednym kawałku.
Wiedzą, że tu jesteśmy?
Czarodzieje Emhyra? Oczywiście.
Gdyby sprawa z Fringillą była załatwiona, mogliby nam ją tu po prostu wysłać na małej łódce.
Ale nie jest załatwiona. Cesarz obiecał zapewnić loży bezpieczeństwo, ale...
Fringilla jest jego poddaną i formalnie dalej ciąży na niej wyrok śmierci za zdradę.
Będziesz musiał sam się przekonać, jakie Emhyr ma względem niej plany, kiedy już znajdziemy sposób, żeby cię przerzucić na cesarski okręt.
Wiedzą, że tu jesteśmy?
Czarodziejem Emhyra? Oczywiście.
Gdy sprawa...
A, to już wybrałem sobie, dobra.
Ale nie jest. Będziesz...
Sam się dostanę na okręt cesarza.
Pław? Z mieczami na plecach? Strażnicy ustrzelą cię jak kaczkę, zanim zdążysz wyrecytować biały płomień tańczący na kurhanach wrogów.
Nie panikuj, poradzi sobie. Spróbuj podpłynąć tam nocą, będziesz mieć większe szanse. A kiedy już tam dotrzesz, pokaż ten list jego cesarskiej mości. Może trzeba mu przypomnieć, co nam obiecał i co dostanie w zamian.
No dobra, czyli będziemy musieli jednak w pojedynkę tam ruszyć.
Ruszam.
Powodzenia.
No dobra, zapytaj Kracha o to, gdzie przebywa myszowór. Tak więc najpierw tym się zajmiemy. A, my jesteśmy tutaj przy tym porcie, dobra, myślałem, że jesteśmy w zupełnie innym miejscu, a okolicy pewnie kojarzycie, jest dosyć dobrze znana. Zarówno mi, jak i pewnie wam. Fajne ogólnie tutaj były te misje, podobało mi się tutaj właśnie te misje dla Kracha, dla córki jego, dla syna. Fajnie to wszystko tu wyglądało, naprawdę Skellige dosyć bardzo pozytywnie wspominam.
Wilku, widziałeś? Czarne psy próbują nas zastraszyć swoimi koślawymi krypami.
Widziałem. Gdzie myszowór?
U Lugosa An Craite na tronie ciągle go kole jak drzazga w życi. I teraz jak czarnych zobaczył, znowu mu się tym odbija. Druid pojechał rozmówić się z tym pustym łbem.
Dołączę do myszowora. Mam do niego sprawę.
To idź. A jak zobaczysz tego durnia Lugosa, to mu jeszcze powiedz... Albo nie. Druid wie, co gadać. Bywaj.
Okej, czyli musimy porozmawiać sobie z myszoworem, jednak jak widzicie jest to strasznie daleko. Ogólnie muszę zobaczyć, czy ja mogę tutaj sobie włączyć medytację. Mogę, dobra. Będą przynajmniej lepsze kolory, okej, od razu się <laughs> rozjaśniło i myślę, że przyjemnie to się ogląda na YouTube. Dajcie mi znać, czy lepiej właśnie wam się ogląda materiały za dnia, bo nie wiem, czy tylko ja mam takie głupie myśli, że to jest lepsze i przyjemniejsze w odbiorze niż, wiecie, niż w nocy. Jestem ciekawy, jaka jest wasza tutaj opinia na ten temat. Dobra, znajdziemy sobie jakiś tutaj znak. Tu już też mam wszystkie misje poboczne wykonane, jeszcze ewentualnie te zlecenia wiedźmińskie, ale tym zajmę się w jakimś jutrzejszym pewnie materiale. Dzisiaj skupimy się na misji głównej. Wiecie co, jak widzicie, mnie bezpośrednio mi tutaj przeteleportowało do myszowora, ale pójdziemy sobie tam na piechotę, nie jest to też jakoś odległe, więc damy radę.
Służymy tej, która jest dziewicą matką.
Nawet tutaj powiem wam, że płotką by się dosyć słabo chyba jechało, a to jest już tutaj w pobliżu. 190 kroków to nie jest dużo.
No i te widoczki na Skellige. Naprawdę podoba mi się niesamowicie ta kraina. Weźmiemy sobie to jeszcze ogłoszenia, w razie czego tutaj będziemy mogli sobie też jeszcze jakieś rzeczy potem porobić. Nowe zadanie, widzicie? Będziemy mogli sobie potem jakieś aktywować, no właśnie wykonując misje poboczne, a pewnie jeszcze troszkę tych misji pobocznych sobie wykonam właśnie przed zakończeniem całej gry. Jak ja już widzę, tak czuję przynajmniej, że niedługo będzie koniec tej gry, też tym bardziej te misje poboczne chciałoby się jeszcze wykonywać, żeby ta gra trwała jak najdłużej, bo bawię się przy niej wyśmienicie. No nie jestem w tej grze, może nie wiem, kurczę, nie mam takiego skilla jak może inne osoby i nie robię tego tak, jakbyście może i chcieli, albo i sami potraficie lepiej, ale bawię się przy tym wyśmienicie, jakkolwiek bym tutaj grał, jakkolwiek bym tutaj lamił, to ta gra jest niesamowicie przyjemna tutaj w odbiorze przeze mnie. O, tutaj mamy znacznik i teraz będę tutaj mógł się normalnie już później teleportować. Dobra, wbijajmy.
Szacunek, Wiedźminie.
Blady jesteś. Też wczoraj popiłeś.
Żebym ja pamiętał, co ja wczoraj robiłem. No dobra, jest myszowór, super.
Nie wystarczy. Nie będę klękać przed Ancraid nigdy, rozumiesz?
Wolisz się bratać z czarnymi?
Prędzej zbratam się z upiorami z samego Myrchogu, niż pozwolę, żeby Krach rządził całym Skellige.
A co na to twoi ludzie? Pójdą za tobą, kiedy wszyscy jarlowie nazwą cię zdrajcą?
Jesteś na mojej ziemi, druidzie, bacz na słowa!
A jak byś to nazwał, jeśli nie zdradą?
Ujadasz, zanim zaczniesz kąsać? Krach przysłał cię po moją głowę? No to spróbuj ją sobie wziąć! Brać ich!
Dobra, akurat w tej kwestii nie mieliśmy, jak widzicie, tutaj w ogóle wyboru. Też powiem wam, że tam jeszcze mogła być jakaś, chyba nie wiem właśnie, dajcie znać, czy była tam możliwość wyboru. Aj, dobra, zabity.
Chodź, nie możemy tu zostać.
Chociaż nie sądzę. Chyba była jedyna opcja, czekajcie, tam na górze ktoś jeszcze jest, więc pójdźmy do niego i...
Zły pomysł.
Dobra.
Jeszcze tu mamy jakiś. Zastanawiam się właśnie, czy jakbym nie wybrał tej drugiej opcji tam, czy jakoś to się inaczej by potoczyło, jakaś by była rozmowa głębsza czy coś, ale chyba nie. W razie czego dajcie mi znać, to sobie to sprawdzę jeszcze. Dobra, tutaj mamy wszystkich, więc pogadajmy sobie z myszoworem. Tutaj zastanawiałem się, czy kogoś jeszcze znajdę, ale jak widzicie, no raczej nie bardzo. A, tam jeszcze są na dole, dobra.
To twój zły dzień.
No <laughs> zdecydowanie tak. Okej, i... Można z nim pogadać już? Można.
Chodź, nie możemy tu zostać.
Wydaje mi się, że na dole będą kolejni przeciwnicy, bo oni tam do nas zagadywali wcześniej. Jestem ciekawy, jak tutaj... W razie czego schowam miecz, wiecie? Żeby tutaj nas nie podejrzewali, chociaż... A, oni już tutaj dobrze wiedzą, co się dzieje. Ale myszowór jest na maksa. O, też tutaj przygotowany. On tutaj dosyć dobrze sobie radzi, jak widzicie, na tego kolesia normalnie sam rozwalił. Nie musiałem mu w ogóle pomagać. Nawet nie zdążyłem, jak widzieliście. Dobra, to jeszcze mamy kolejnych. No chodź do mnie.
Zły pomysł.
Dobra. Zobaczcie sobie. Jelonki wiszą. Kurde, szkoda je tutaj zostawić, żebym je mu <laughs> najchętniej wziął i sobie gdzieś tam potem wszamał w wolnym czasie. Ale zapierdziela, zobaczcie to! To jest jedyna <laughs> postać w grze, która tak zapierdziela, jak gdzieś razem mieliśmy iść. Do tej pory, kurczę, to ja ustalałem tempo, jak szedłem, jak biegłem, no to też oni biegli. Jak szedłem, no to szedli. Znaczy szli, a nie szedli, tylko <laughs> szedli, szli. A teraz zobaczcie, zwróćcie uwagę, jak zapiernicza tutaj, kurde, aż ciężko go dogonić. Czekaj, czekaj, <laughs> człowieku z badylami na głowie. Zawsze mnie to rozwala, jak tam gdzieś jest jakiejś cutscence i tutaj ma te badyle na tym swoim hełmie.
Uwej, już starczy. Czekajcie, czekajcie. Ten jest naprawdę śmieszny.
Daleko jeszcze będzie tu biegł? Dobra.
No, Geralt, widzę, że żadna zawierucha na Skellige nie może się odbyć bez twojego udziału.
Wręcz przeciwnie. Chyba sporo mnie ominęło.
To dzięki tobie krew z krwi Cracha zasiada na tronie. Wywołałeś małą wojnę domową.
Z dawien dawna koronę Skellige zdobywało się przelewając krew. Od zwykłego uprawiania polityki różni się to tylko skalą. Jednak masakra podczas uczty w Kaer Trolde była czymś innym. Skutkiem rzezi było kolejne wiedźmińskie zlecenie. Zlecenie przerodziło się w śledztwo. Śledztwo, które w rezultacie dało wyspom Skellige nową królową.
No, powiem wam, że akurat z tej decyzji jestem ogromnie dumny. Podoba mi się to, jaką decyzję podjąłem i nie wyobrażam sobie kogoś innego na tym miejscu.
Klan Drummond zaatakuje prędzej niż się spodziewaliśmy.
Myślałem, że Crach wysłał cię, żebyś wynegocjował porozumienie z Lugosem.
Ha, porozumienie? Tylko Crach wierzył, że w tym momencie to jeszcze było możliwe.
Czyli tak naprawdę nie popsułem ci szyków?
Nie, tym razem nie. Śmierć Lugosa wiele zmieni. Jego kuzyn, który zostanie nowym jarlem, nie jest dobrym dowódcą. Ta wojna szybko się zacznie i szybko skończy. A ty po co wróciłeś na Skellige?
No właśnie, zapytajmy, jak sobie radzi Cerys. Jestem, tak jak wam mówiłem wcześniej, dumny strasznie z tego, że taką decyzję podjąłem, ponieważ właśnie na wyspach Skellige brakowało takiego, wiecie, racjonalnego podejścia. Jej brat był człowiekiem i jest do tej pory człowiekiem, który naprawdę, gdyby tylko myślał mieczem, to mogłoby się to źle skończyć w wielu sytuacjach, więc to akurat fajna jest decyzja. Ale zobaczmy, czy dobrą decyzję podjąłem według niego. Zapytajmy, co właśnie u Cerys.
Jak radzi sobie Cerys?
Byłaby świetną królową, gdyby udało jej się wyjść z cienia Cracha. Wszyscy poza Lugosem ją poparli, ale kiedy tylko na horyzoncie pojawiły się okręty cesarza, Jarl wziął sprawy w swoje ręce.
A Hjalmar?
Poprowadził już wbrew woli Cracha trzy nieudane ataki na cesarską flotę i ciągle znajduje ochotników na następne.
Tak, to do niego podobne.
No właśnie, to jest <laughs> totalnie w jego stylu. Jak widzicie, nie przynosi to żadnych rezultatów, więc chyba lepiej, że tak się to wszystko potoczyło, a nie inaczej.
Wiesz coś o kamieniu słonecznym? Podobno według legend znajduje się na Skellige.
Najpierw maska Uroborosa, teraz kamień słoneczny. Potwory mogą spać spokojnie, skoro stałeś się poszukiwaczem skarbów. Nigdy nie interesowałem się elfami Ensid, ale może Skald Eyvind będzie mógł ci pomóc. Kiedyś opowiadał mi o jakiejś niedostępnej jaskini, czy może ruinach.
Gdzie go znajdę?
Dzisiaj? Pewnie w Arinbjorn. Możesz też zapytać poławiaczy pereł Matiasa Rybie Płuco i Erlinga. Ostatnio nurkują przy cyplu nad zatoką od wschodu.
Rybie płuco? Ciekawe.
Tak go nazywają, bo potrafi nurkować całymi godzinami. Nikt nie wie, jak to robi, ale ja mam swoje podejrzenia.
Widzę, że za nim nie przepadasz.
To nic osobistego. Jego ojca i dziadka też nie znosiłem.
No dobra, kilka rzeczy, które nam tutaj powiedział, nam się na pewno przydadzą, więc podziękujmy mu.
Dzięki za pomoc.
Geralt, jeszcze jedno. Przodkowie Matiasa i Erlinga 100 lat temu opróżniliby to miejsce, gdyby nie strzegły go magiczne bariery. Weź ze sobą czarodziejkę, na pewno jakąś ze sobą przywiozłeś.
Tym razem nawet kilka.
Niech nas bogowie mają w opiece.
<laughs> No i żeby tutaj nie rozniosło całego Skellige, bo szkoda, bo naprawdę tutaj kraina jest bajeczna. Aż z przyjemnością tutaj się wraca do tego miejsca i się go w pełni tutaj podziwia, eksploruje. Co my tu mamy? Czekajcie, o, jakieś towarzystwo, jakieś skarby nieodkryte. Dobra, zabawmy się z nimi. Tym bardziej, że takimi to będzie łatwo. 14. O, skubańcu jeden. Dobra. A ten już nie żyje, Gdzie on jest? Czekajcie. Bo mi chyba zniknął, nie wiem. Taki grubasek tutaj gdzieś był. W jaki on sposób w ogóle dednął? Nie mam pytań. Dobra. To był oczywiście jeden z znaków zapytania, którego akurat nie miałem okazji jeszcze zdobyć. No czyli po prostu akurat w tym przypadku wystarczyło zabić piratów, aby odblokować sobie jakąś tam skrzynię kolejną. Dobra, to myszofor idzie sobie na piechotę, ja zawołam płotkę, ale ja dawno się z płotką nie widziałem w ogóle. Sakra. No chodź, chodź, chodź tutaj do mnie. O, robota czeka. Potrzebujemy szybko się przedostać na drugi koniec. Znaczy może nie na drugi koniec, ale na dosyć sporą odległość. Bo prawie 1000 stóp tutaj było. Kurde, wiem, że tutaj na pieszo to bym chyba się zaszedł na śmierć. Masakra. Niby tak blisko, a jednocześnie daleko.
Tutaj gdzieś to tu będzie na pewno. Dobra, zejdźmy sobie z płotki i zobaczmy. Tutaj powinien być na tym wzgórzu. Dobra, jest. Na szczęście.
Gdzie teraz?
Wypatrujesz nilfgaardzkiej floty?
Floty? A tak, coś mi tam mówili, zdaje się. Ale mam teraz ważniejsze rzeczy na głowie. Z moich obliczeń wynika, że to właśnie dziś mityczny biały wieloryb Gework nawiedzi wody Skellige. Czekałem na to całe życie.
Co to za wieloryb?
Ma się pojawić, gdy upiory zstąpią z nieba między fale. Wąż obudzi gniew morza, a lodowy potwór pożre wyspę. Będę pierwszym bardem, który ułoży o nim pieśń.
Legendy nie mówiły nic o przekleństwie Czarnego Słońca?
Czarnego słońca? Nie mam pojęcia, o co ci chodzi.
Nieważne. Będę go wypatrywał razem z tobą, tylko powiedz mi, co wiesz o elfich ruinach na Skellige. Podobno jest jakaś jaskinia, do której nikomu nie udało się dostać.
A, i bardzo dobrze. Inaczej już dawno by ją splądrowali, jak wszystkie pozostałe.
Wow, jestem wieloryb.
Ejwi?
Tak?
Ja chciałem cię zapewnić, że zamierzam obejrzeć tę jaskinię wyłącznie w celach naukowych.
Naukowych?
Kurde, nie lubię takich szybkich decyzji.
Zbieram materiał na powieść przygodową.
Chcesz pisać o przybyciu białych okrętów? Wyborny pomysł. Mógłbyś wykorzystać moje tłumaczenie pieśni o Gelbanie i Dilian.
Bardzo chętnie, no więc gdzie jest ta jaskinia?
Musisz popłynąć na wschód od Kaer Trolde, do jaskini dostaniesz się od strony morza.
Bywaj i powodzenia z białym wielorybem.
Pojawi się dzisiaj, na pewno.
Kurczę, nie lubię podejmować takich strasznie szybkich decyzji, bo wtedy mnóstwo błędów człowiek jest w stanie popełnić, bo robi to tak często też bezmyślnie. Ale dobrze się potoczyło wszystko, bo dowiedzieliśmy się co nieco. Zobaczyliśmy też tego wieloryba, o którym on wspominał, więc co? Teraz wypadałoby się udać do
Ależ wieje.
Yennefer.
Chociaż wiecie co? Ja może poszukam jakiegoś tutaj teleportu. Więc dobra, idziemy sobie do znaku i się będziemy transportowali tam do niej bezpośrednio, bo miałem tam znowu na płotce jechać, to sporo by mi to czasu pochłonęło, więc dobra, bierzmy sobie szybką podróż. No dobra, zrobiła się jednocześnie już noc. Jak widzicie, to pewnie późna. Więc czekajcie sobie, zrobimy jeszcze, włączymy na szybko medytację i zaraz dołączymy do Yennefer, opowiemy jej o wszystkim. Tak, pomogę ci, ale to może w kolejnym odcinku, bo widziałem, że tam był jakiś wykrzyknik, więc sobie też tą misję na pewno wykonam. O, jakaś tarczowniczka, czekajcie, ładna jakaś w ogóle? No nawet, nawet.
Wolę sprawdzić to teraz, niż potem cały czas się zastanawiać, czy nie wbije mi noża w plecy.
Wygląda mi to na lekką manię.
Wybieracie się gdzieś?
Ciri mówi, że jest na Skellige miejsce, któremu powinniśmy się przyjrzeć. Najwyraźniej Avallac'h coś przed nami ukrywa.
Kiedy byliśmy razem na wyspach, Avallac'h wspominał coś o jakimś laboratorium. Miał się tam teleportować na chwilę, żeby coś zabrać i nie chciał mnie wziąć ze sobą. Dziwnie się wtedy zachowywał.
To chyba dosyć podejrzane, nie uważasz?
No ja mówiłem właśnie, że kurde, on coś jest taki jakiś niepewny.
Masz rację. No i co, chcecie po prostu się tam zakraść i pomyszkować?
Tak. Pójdziesz z nami?
No, dobrze. Gdzie to jest?
Na małej wyspie między Undvik a Spikeroog.
No to nam raczej nie po drodze. Właśnie się dowiedziałem, że kamienia słonecznego powinniśmy szukać w grocie na Ard Skellig od strony morza. Będę tam potrzebował magicznego wsparcia.
Idźcie do tego laboratorium, a ja rozejrzę się na Ard Skellig. Dołączysz do mnie później.
Doprawdy? Filipa, przecież przed chwilą mówiłaś, że nie przyzwyczaiłaś się jeszcze do magicznej symulacji wzroku.
Tak mówiłam?
Już zapomniałam, jaka jest irytująca. Chodź, Ciri.
A to jest wrażenie, jakby chciała nam powiedzieć potrzymaj mi piwo, zaraz ci udowodnię, że się mylisz.
Poczekamy na ciebie na miejscu.
No dobra, i co, z automatu też się przeniesiemy tam, czy będziemy musieli iść? Chyba tak, uda się na wyspę, na której znajduje się laboratorium Avallac'ha. Okej, czyli pójdziemy, <laughs> a tam jest daleko, masakra. 2100, więc troszeczkę tutaj nam to pewnie zajmie, dlatego też powiem wam, że Wykonamy sobie to w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to by było tyle. Ja postaram się, tak jak wam mówiłem, abyście przez tydzień dostawali po 3 odcinki dziennie, tak aby tutaj zaspokoić waszą dawkę zapotrzebowania na Wiedźmina. Ostatnio było sporo w tygodniu, szczególnie po 2 odcinki były, chyba nawet i dłużej nawet niż tylko w tygodniu. Więc teraz postaram się, aby 3 odcinki co najmniej z Wiedźmina trzeciego właśnie w weekend były. No bo zbliżamy się już do końca, już myślę, że nie wiem, może jeszcze z 6 misji, 9 maksymalnie i na tym sobie skończymy. Oczywiście też jakoś to przeplotę jakimiś takimi zleceniami wiedźmińskimi, bo chciałem wam pokazać takie fajne, ciekawe potwory, które można napotkać w grze. Więc tak to będzie wyglądało. To nie będzie tak, że tylko będą misje główne, tylko misje fabularne, ale też pokażę wam ciekawe misje, zlecenia wiedźmińskie oraz też na pewno chciałbym, kurczę, poszukać tego już jutro pewnie. Chciałbym poszukać tej zbroi wiedźmińskiego cechu kota. Nie kota, tylko wilka, sorki. Kota już mamy, wilka, ponieważ pojawiło się to w DLC, więc chętnie bym to sobie sprawdził, tak więc dobra, to by było tyle. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, no i oczekujcie kolejnych odcinków już jutro. Trzymajcie się, cześć!